Cześć wszystkim, odcinek czterdziesty dziewiąty z Papa's Hotdoggeria H D. Uff, dobrze. Siódma wypłata nas czeka. Tutaj zdobyliśmy ostatnio nowego hot doga, jednak na ten dzień zrobimy sobie losowanko. Tak, ja koło przygotuję i zaraz będziemy losować. Ok, mamy łącznie już zamówień czternaście nowych. Ostatnio się odblokowało El Completo. Tak, El Completo jest nowe. Od, yy, w sumie najnowsze. Ok. Tu mamy wszystkie zamówienia spisane. Teraz tylko je dookoła przekopiować. Dobrze, mam koło gotowe, więc można was przełączyć. I losujemy jedno z tych czternastu zamówień, które będzie na dzień dzisiejszy. Na dzień dzisiejszy jest Rust Belt Vanille. Dobrze, więc to Rust Belt Vanille sobie ustawimy. No i zaraz zobaczymy, jaka jest ta nowa naklejka. Jednak ją zobaczymy dopiero jak dzień rozpocznę, żeby sobie nie zdradzić, jaki klient jest nowy. Jeżeli ta nowa naklejka miałaby nam to podpowiedzieć, to wolę tego nie wiedzieć. Z naklejki tylko z tego, że klient przyjdzie. Ja sobie może odkliknę, albo nie będę odklikał. Na dzień następny weźmiemy El Completo. Więc yy, na dzień następny sobie tam to ustawimy, to wtedy odklikniemy. Dzisiaj nową osobą jest Brody. Zdobywamy też yy, sosik serko, taki o, i ogórek odblokowujemy. Więc z tego co widzę, to co rank się odblokowuje jedna rzecz na stałe i druga rzecz na holiday. Bardzo fajnie.
Ok, naklejeczka nowa. O właśnie, a podpowiada nam, że to jest ogórek. Więc jednak coś by nam zdradziło, jakbym sobie przeczytał tę naklejkę wcześniej, bo ogórek mamy od tego dnia. Wcześniej go nie było. Dobrze. Brody. Dla ciebie jaki będzie hot dog? Mały czy duży? Duży. Ogórek, jak już się pojawił, to wiadomo, że koniec zamówienia, które on składa. Dobrze, teraz Taylor, kogo mamy? Mamy Vincentego, który zamawia Rust Belveni. Rust Belveni ma ciemną kiełbaskę. I zaczyna się fasolką, kończy ketchupem, a na środku jest jeszcze sosik. Popcorn ma być średni. Teraz fasolka, sosik, teraz ogórek, no i tyle. No, brody. Będzie perfekt? Jest perfekt. Kto następny? Emlet. Ok, od razu zrobię na drugi ten Rust Belt kiełbaskę. Więc tak, mieliśmy zacząć od fasolki. Potem miał być sos. No i ketchup. Dobrze, trochę nam spłynął bokiem. Ale zobaczymy, jak nam to oceni yy, Vincent. Ok, perfekta za to nie ma. Może to zależy, ile spadnie. Bo jak spadnie ciupka, to nie, ciup malutko, to nie zabiorą punktów. Jak spadnie więcej, to już punkty zabiorą. Dobrze, teraz tak i ten tutaj. Johnny, dla ciebie będzie dobrze. Niech będzie. Już, już poszło.
Właśnie zauważyłem, że mógłbym poczekać z kiełbaską na Johnny'ego. I tutaj jeszcze są trzy okienka zamknięte i chyba dwa sosy do odblokowania na stałe. Druga... Nie, tutaj już jest ten popcornik. Ok, czekamy na klienta, który zamówi zamówienie specjalne. Ach. Czekając na takiego klienta, to już to zamówienie przygotuję. Może właśnie przyszedł. Raczej to siódmy, szósty klient będzie chciał to zamówić. Jesteś Deano. No. Ok, jedyne co mogę robić, to w zasadzie przyspieszać i robić hot dogi, które są gotowe do robienia. No, póki mi nie przyjdzie szósty klient, to mam zamówienie, które mi tam, krótko mówiąc, przeszkadza. Przeszkadza tylko na tyle, że no nie mogę teraz nic wydać, dopóki nie przyjdzie mi klient szósty. Jak przyjdzie klient szósty, to wyjdzie seria zamówień. To jest kropkowata. To bułka, sosik i bekon. Tutaj małe te napoje. Ma być ten mały też. Kogo tam mamy? Alberto. Alberto zamawia małe, znaczy średnie fizo i duże, duży popcorn. Mało kiedy wykorzystuję przyspieszacz w tych popcornach, więc dobrze, że chociaż jakaś taka okazja się nadarzyć potrafi. Teraz tak. Szóstka właśnie poszła, świeżo zamówił zamówienie i już je dostał. Teraz zamówienie czwarte. Zaczekanie raczej nie, nie zabierze. No, nawet perfekt Johnny dał. Um, <laughs> Sandra. Ok, teraz tutaj potrzebujemy nie to fizo, to złote fizo. No, to teraz można wydać. Perfekcik.
No i teraz zostało mi przyspieszanie tej parówki. Teraz yy, musztarda oraz ser. A pomidory? No nie, nie wiem, czy zabierze za to punkty, czy nie. Sandra? A, gwiazdki nie, nie da. Szkoda. W sumie jakbym zrobił kiełbaskę od nowa, to też bym mógł stówkę zdobyć. Ale już dobra. Closerom nie można nie dać czegoś. Oni wszystko muszą dostać, bo jak czegoś nie dostaną, to mamy gwiazdkę w plecy. Rank nie wbity. siedemset punktów jeszcze. Jesteśmy teraz fanami Fizo. Tak jest tylko tego ranka. Ok, Fashion Flame. I tak, Taylora, nie? W zasadzie tutaj nam, tutaj nam się pokazuje klient, który jest jako przyjmujący do stolika, nie? Czyli tak, masz czapeczkę zimową, bluzeczkę, tak, dobra, może zapamiętałem. Nie, on chciał... Nie, to jest tam. I jeszcze czapeczka na głowę i tyle. O, ale buty były białe. I kurtka zielona. Druga próba. Ok, czapka fioletowa, bluzka w kropeczki, torebka, niebieskie spodnie i czarne buty. Na rękach nie ma nic. Mają być te buty. Ok, i wszystko zaliczone. I już połowę gwiazdek mamy zdobyte. Połowa jeszcze przed nami. Ok, to do zobaczenia w odcinkach następnych. Kolejny odcinek znowu będzie nowa naklejka. Zobaczymy jaka. Cześć!